Mamy 23 grudnia, dzień przed Wigilią, Zieleniec. Witam wszystkich serdecznie, ale po co tu dzisiaj się znaleźliśmy? To zobaczcie, gdy idziecie główną drogą, macie tego typu baner, który pokazuje, gdzie należy skręcić, aby zaparkować. Obok siedziby GOPR-u. Dzisiaj nie ma śniegu, niestety mgła, ale wchodzimy do środka.
Dzień dobry. Jasne, jako napoje.
I już jesteśmy w środku. Jak widać,
Dzięki śliczne, do zobaczyska.
można kupić nawet kawkę w opakowaniu, jak widać.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja po kawę.
Po kawę. Kawę latte, kawę z mleczkiem.
Z mlekiem owsianym poproszę, jak można.
Jasne.
Co do kawy?
A polecamy, dzisiaj mamy ciepłą drożdżówkę, cynamonkę z pieca.
Poproszę. Świąteczne klimaty na ciepło.
Obok siedziby GOPR-u.
Kawka.
Dziękuję.
Dzisiaj mamy mgłę, brak śniegu, ale wchodzimy do środka.
Tak jak lubię. Kawa na stół, ale w takim wydaniu.
I gorąca cynamonka.
Dziękuję bardzo.
Smacznego!
Ja w międzyczasie sobie zobaczyłem, co tu jeszcze jest do zaoferowania. Można zjeść ciepło, smacznie. Mamy pierogi ruskie z mięsem, karkówkę, bułkę z karkówką, zupę, hot dog, kiełbasa z grilla. Dużo tu tego wszystkiego jest, ale teraz jeszcze jest coś dodatkowego, czyli do kawy, jakiegoś ciasta na ciepło, plus jakichś dań mamy dostępne również gorące napoje, czyli alkohol. Jak ktoś chciałby się tutaj dogrzać. Jesteśmy w Zieleńcu, wiadomo, jest zima, jest zimno. Jak jest zima, to musi być zimno, cytując klasyka. Natomiast ja zapraszam na kawkę, na ciasto, coś do zjedzenia. Zieleniec, największy parking tutaj na Sky Zieleniec. Wpadajcie na narty, wpadajcie na snowboard, wpadajcie odwiedzić tutaj to miejsce, zjeść, napić się i oznaczajcie nas na waszych storkach, bo to ważne. Jak spróbujecie, chcemy wiedzieć, czy wam smakowało. Na razie.